Cześć, z tej strony Donata, Kadry w pigułce. Przygotowałam dla Ciebie z okazji Dnia Kobiet super rozdanie, ale opowiem o tym ze szczegółami po krótkim intro. W rozdaniu możesz wygrać dwie książki. Moją książkę, mojego autorstwa, wydaną wraz z wydawnictwem ODDK w Gdańsku, Zatrudnianie i zwalnianie pracowników, z której dowiesz się, jak wyglądają ze szczegółami procesy zatrudniania i zwalniania pracowników. W tej książce omawiam również kwestie związane z prowadzeniem dokumentacji pracowniczej, a także kwestie związane z ochroną danych osobowych w kontekście RODO. Drugą publikacją, którą można wygrać w tym rozdaniu, jest Świeżynka, czyli książka mojego autorstwa wraz z Moniką Smulewicz, Dokumentacja pracownicza i ewidencja czasu pracy. Książka, w której omawiamy z Moniką wszystkie kwestie związane z prowadzeniem dokumentacji pracowniczej i ewidencji czasu pracy. Ze szczegółami omawiamy wiele dokumentów, tych najważniejszych, znajdujących się w aktach osobowych pracowników, ale nie tylko, również tę pozostałą dokumentację pracowniczą. No i jedna osoba może wygrać zestaw tych dwóch książek. Aby wziąć udział w rozdaniu, trzeba być subskrybentem mojego kanału na YouTubie i poproszę Cię również o pozostawienie komentarza pod filmem na YouTubie. Poproszę Cię o napisanie w tym komentarzu film, o jakiej treści chciałabyś, abym przygotowała dla Ciebie. Panowie również mogą brać udział oczywiście w rozdaniu, jeśli chcieliby wygrać te książki dla swoich pań kadrowych kadrówek. Więc tak, jedyne co należy zrobić, no to właśnie subskrybować kanał na YouTubie i pozostawić komentarz pod filmem na YouTubie. Rozdanie trwa do 10 marca, a osoba, która wygra ten zestaw książek, ogłoszę w moich mediach społecznościowych 11 marca, czyli I na Facebooku, i no w zasadzie tylko na Facebooku. Zapraszam Cię zatem do wzięcia udziału w rozdaniu i mam nadzieję również, że z miłą chęcią obejrzysz nowe odcinki pojawiające się na moim kanale. Fajnie, że jesteś i do zobaczenia.